Wojciech, gatunek Homo sapiens. Najczęściej spotykany w samochodzie lub na ściance wspinaczkowej.
Jedziemy na przegląd samochodu. Chyba wjeżdżamy na stację, się zdaje. Mój organizm ciągle powtarza: połóż się, człowieku. Nie wiem, czemu on tak usilnie próbuje mnie uziemić. Tylko problem jest taki, mój drogi organizmie, że jak leżę, to kończy się to jeszcze gorzej. Dzisiaj musimy poszukać jakichś dobrych ujęć. Ładnych, interesujących dla oka. Woreczki na kupę pod kolor nieba. Piękny czas. Jak się rodzisz, to jesteś po prostu jakimś kamieniem, w jakimś kształcie, ale generalnie możesz być ładniejszym kamieniem bądź brzydszym, ale po całym życiu, moim zdaniem, możesz odkryć w tym kamieniu jakąś rzeźbę. Zależnie jaki ten kamień ma kształt, może to być coś pięknego na koniec. Możesz go obłupać po prostu na chama. Możesz spiłować je na pył, a możesz pozostawić po sobie coś pięknego. Powiedziałbym, że moje życie jest skomplikowane, ale chyba jest skomplikowane dlatego, że na moim poziomie zrozumienia brakuje mi zasobów, żeby stworzyć je prostszym. Jestem pewniejszy siebie, pewniejszy swojego zdania, rozumiem swoją wartość. Cieszę się, że przynajmniej w, w moim odczuciu potrafię myśleć i dużo myślę. Kiedyś, gdy zrobiłem jakąś głupotę, to stresowałbym się tym dłużej niż należy. Dziś, gdy coś głupiego powiem, to myślę sobie: trudno, było, nie odkręcę tego, jutro jest kolejny dzień, mogę się poprawić w tej kwestii. Każdy dzień nowa szansa. Codziennie mogę lekko podszlifować moje życie. Z tego, co jest mi dane, próbuję ulepić najlepszy możliwy życiorys. I z tego też jestem dumny. A ja się trochę obudziłem. Czuję się lepiej. Może czas na jakiś mały obiad? W sumie to trening, czemu nie? Już czuję się na siłach na trening. Wcześniej nie miałem siły, a teraz chyba mam.